Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w Brookhaven, ale też odpowiadam na wasze kochani pytanka, więc zobaczymy, jak nam pójdzie przy odpowiadaniu na wasze pytania. Oczywiście zrobimy to w domku jakim, byle jakim. Dobra. Chodźmy zobaczyć i będą wklejone na ekran, chyba. Nie wiem, możliwe. No dobra. Pierwsze pytanie. Gdzie mieszkasz? Mieszkam tutaj. O tutaj. <laughs> Ale jeżeli chodzi o realu, to mieszkam we Wrocławiu i to w Polsce, więc no. Ile masz lat? Prawie 15, w lutym skończę 15. Lubisz zwierzęta? Tak, kocham. Zwłaszcza takie malutkie, które się dopiero urodzą. Mega słodkie. Lubisz szkołę? Nie przepadam za nią. <laughs> Nie. <laughs> Lubisz nagrywać? Kocham to. Całym swoim życiem kocham nagrywać. Nigdy nie przestanę kochać nagrywać, więc no. Co lubisz jeść? Pozdro. <laughs> Na to nie wiem, czy udzielę odpowiedzi, ale co lubię jeść? Pomyślmy, nie wiem, no jest wiele innych rzeczy, ale najbardziej lubię takie paluchy z pieczarkami, które są w hercie często za 3 coś. Dobra, widzowie. <laughs> Więc słuchajcie, mamy tu fanki. <laughs> Fanki są w moim domu, dobra. Elena, Duśka i no, lubisz psy? <laughs> Tak, kocham. Kocham, widzowie, pieski, zwłaszcza te papilony. Dobra, ale też odpowiem na te, które mam zapisane na kartce o odpowiedzi. A, i propos, no, powiedziałam, co lubię jeść. A, i pozdrawiam również osóbkę, która zadała te pytanie. Dobra, będzie jeszcze Pet Simulator 9.9. Może. Jesteś naj. <laughs> Kochane. Dobra. Możliwe, że będzie. A zrobimy Hania z Genzie? Było już Genzie. Teraz nie mogę. Teraz nie mogę. Muszę odpowiadać na wasze pytanka na społeczności.
Coś to... Ja Fausti, okej. Dobra, niech będzie Wika. Fausti, fajnie. Dobra. <laughs> A mi kogo zostawiacie? Ja lubię Fausti i Wikę. No dobra. Czy będzie odcinek z Pet Simulator X? Możliwe. Możliwe. Dobra. Z wami będzie screen. Jak coś, to ja Faustyna. Ok, ale ja powiedziałam, że ja nie jestem Wika ani Faustyna, bo ja się teraz częściej nie robię. Okej. Czy będzie jeszcze Pet Simulator X? Możliwe. Możliwe, nie wykluczam tego. Można razem zagrać Brawl Stars? No pewnie, że można. Oki, ale potem. Oki, ale potem. Dobra. <clears throat> Można zagrać? No pewnie, że można, ale będziecie musieli, no. <clears throat> Podać nick, no i ja zaakceptuję. Dam serduszko, no i zaakceptuję wasze zaproszenie. Oczywiście ID też. Więc słuchajcie. No i popatki widzowie. Pa!